Siemanko, z tej strony Byk Sławek. Na zachętę łapka w górę i subskrypcja. I jedziemy z tematem. A więc tak, kładziemy się na ławeczce. Stopy przybetonowane do podłogi. Plecy w lekkim łuku. Łamiemy sztangę w ten sposób. I łopatki na dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden. I łokci nie prostujemy do końca. Dwa, trzy, cztery. Podczas podnoszenia dajemy sztangę lekko do tyłu. Fa. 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 No dobra. Big Gold jest nagrane z boku. Teraz czekam na Twoją opinię i na opinię wszystkich moich widzów. Pozdrowienia dla jajkami i dla pasztecika.